Dobra. W sklepie już wyłożone moje zakupki i teraz tylko czekać za nim mamo. Teraz, a gdzie? No? Kurczaki, no dobra, dała mi te. Kurde, zapomniałam, że jej nie ma. Sama musiałam te zakupy zrobić.
Tym razem muszę się
Mówiła, żeby tylko chleb kupić i mogę sobie coś jeszcze kupić, ale... Oj, zapomniałam chleba kupić. Trudno, następnym razem się. Dobrze, pip, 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 pip. Ej, proszę, proszę pani.
Niezłe się odstawiłaś.
Tak? Bo tam coś chyba dla pani upadło.
Już tylko
O! To moja opaska. I gumka chyba upadła mi też. To też proszę skanować. Dobrze, pip, pip. To będzie dwieście złotych. Dobrze, mama mi dała czterysta, no więc... No, dobrze. Proszę bardzo. Dzień dobry. Coś będzie dla pani?
Właściwie to
Nie jest czym? Dzień dobry, dzień dobry. Ja teraz mam pracę, a nie gówno jakieś.
Dobry.
Mówiłam ci, że tak to nie da się nic zarobić.
Nie zauważyłem diamentów w tym gnoju.
Czy on nas właśnie obraził?
Przecież nawet nie śmierdzimy.
Mówiłam ci coś. Magda, ty jesteś nowa, co nie?
Ty jesteś.
Tak. No to wywalaj, idź teraz, rób pracę, a ja będę sobie tu siedzieć i patrzeć, jak ty to robisz. Okej. Dzień dobry. Coś dla pani będzie? Tak, tylko to czapeczka. Dobrze. Pip. A może jeszcze na koszt firmy rękawiczki dla jakiejś wnuczki, dla kogoś. A moja wnusia y, ma rozmiar dwadzieścia. A nie, zaraz. Chyba taki to jednak powiedziałam, albo troszeczkę mniejszy. Akurat mam takie w takim rozmiarze. Proszę bardzo. Dziękuję. I do widzenia. Do widzenia, zapraszam ponownie.